Serdeczności, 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 czyli chciałem się z wami przywitać tak, jak pani prezydent miasta Gdańska, pani Dulkiewicz zazwyczaj wita się z mieszkańcami. No ale na czym ta serdeczność polega? No w tym roku polega na serii podwyżek w zasadzie w każdym aspekcie możliwym. To są podwyżki niemałe, to są podwyżki o kilkanaście, nawet kilkadziesiąt procent. Drodzy Państwo, no to nie jest łatwe, szczególnie dla emerytów, to nie jest łatwe dla ludzi, którzy przeprowadzają się do Gdańska, to nie jest łatwe dla ludzi, którzy pracują w Gdańsku na kilka etatów. Te ciągłe podwyżki sprawiają, że w Gdańsku naprawdę coraz trudniej się żyje. A jak weźmiemy na to jeszcze sytuację ogólnokrajową, bo ten kontekst też jest bardzo ważny. Dzisiaj, drodzy Państwo, rządzi na Pomorzu, ale też w Polsce Platforma i mają wszystkie narzędzia, żeby tą rzeczywistość tworzyć, realizować dla nas lepiej lub dla nas gorzej. A jak w tej chwili wygląda rzeczywistość? Że różnego rodzaju tarcze, chociażby jeżeli chodzi o tarczę energetyczną, ona funkcjonować będzie tylko jeszcze miesiąc po wyborach prezydenckich, a potem te podwyżki, które widzimy tutaj, połączą się z olbrzymimi podwyżkami, które dotyczyć będą nie tylko mieszkańców Gdańska, ale mieszkańców całej Polski i wtedy dopiero wszyscy na poważnie, na bardzo poważnie odczujemy, co to znaczy, kiedy krajem i Gdańskiem rządzi duet Platforma Obywatelska, wszystko dla Gdańska. Nie życzę Państwu, żeby to trwało zbyt długo. Zrobimy wszystko, żeby to się szybko skończyło. Ja już się nie mogę, drodzy Państwo, doczekać wyborów za 4 lata tutaj w Gdańsku, bo pewna szala goryczy prezydentury pani prezydent Dulkiewicz już się chyba też przelewa, a niech tam kropeczką nad i będzie to, w jaki sposób funkcjonuje i co pisze, co jest napisane na portalu gdańsk.pl. Mój asystent społeczny Sebastian Piasecki słusznie zauważył, że w artykule, który dotyczył podwyżek w Gdańsku, <laughs> drodzy Państwo, jakiś redaktor z gdańsk.pl, wiecie co napisał? Że następuje korekta czynszów. Czyli czynsze, które wynoszą 17% dla często tych najuboższych w Gdańsku, to jest korekta. To nie jest podwyżka, drodzy Państwo. W Gdańsku nie ma podwyżek. W Gdańsku są tylko korekty podatków i innych opłat. Tak więc serdeczności, drodzy Państwo, pani prezydent Dulkiewicz, ja wiem, że pani się z tym świetnie czuje. Nie wiem do końca, czy pani w ogóle wie, że są w Polsce i w Gdańsku <laughs> jakieś podwyżki. No bo czy w Gdańsku leci z nami pilot? To pytanie zadajemy sobie chyba od początku kadencji pani prezydent Dulkiewicz. No cóż, drodzy panowie i panie.
Szanowni Państwo, tutaj kolega poseł Płażyński mnie zainspirował, więc zacznę w podobny sposób, jakby to powiedziała pani prezydent Aleksandra Dulkiewicz. Kochani gdańszczanie, kochane gdańszczanki, mamy dla was podwyżki. Mamy dla was podwyżki, ale nie wynagrodzeń, nie świadczeń, tylko podwyżki opłat, podwyżki podatków, podwyżki, żeby miała co władza gdańska robić z pieniędzmi, żeby mogła je przepalać na serwisy propagandowe Gdańsk.pl i tym podobne rzeczy, żeby pan Trzaskowski mógł być na głównej stronie serwisu miejskiego pokazany, a inni kandydaci, którzy byli także obecni w Gdańsku ostatnio, o nich nawet wzmianki nie ma.
Ale dzisiaj przede wszystkim, proszę Państwa, o podwyżkach. Szczegóły omówi za chwilę kolega radny Przemysław Majewski. Tutaj są takie przykłady uśmiechniętych podwyżek za uśmiechniętych rządów ekipy Aleksandry Dulkiewicz i Koalicji Obywatelskiej. Proszę Państwa, to tylko fragment. Podwyżki opłat za parkowanie 30%, podwyżki czynszów przynajmniej, bo niejednokrotnie i więcej, o czym za chwilę, przynajmniej 17%, no i podwyżki opłat za wodę, które wejdą wkrótce w życie, podwyżki od 12 do nawet 50%. To są konkretne liczby, ale nie jest to jeszcze kompletna lista. Proszę Państwa, czekamy, mówię ironicznie, na to, jak po wyborach prezydenckich pójdą kolejne podwyżki, ale nie wynagrodzeń, nie płac dla normalnych ludzi, tylko podwyżki opłat za prąd, za gaz i tym podobne rzeczy. Czekamy, ponieważ władze powiedziały, że nie będzie tarcz. Nie ma tarcz na poziomie ogólnopolskim, nie ma żadnych osłon na poziomie miejskim. To jest jeden wielki błąd. Ale w tym wszystkim jedna rzecz nas bardzo niepokoi. Sposób wprowadzania i informowania, a raczej brak informowania o tych podwyżkach w należyty sposób. Bardzo dziękujemy Państwu z różnych redakcji medialnych, którzy jesteście z nami dzisiaj tutaj, ale ubolewamy nad tym, że niektóre media publiczne nie są obecne na którejś już konferencji, jeżeli chodzi o tematy ważne dla mieszkańców Gdańska. Na naszych dyżurach w tym tygodniu, na naszych skrzynkach mailowych pojawiały się i osoby, i maile, gdzie ludzie pisali, że są przerażeni skalą podwyżek, bo są sytuacje również takie, że ktoś będzie musiał płacić, uwaga, na przykład na uboczu 24 na Oruni będzie musiał płacić za 46 metrów kwadratowych stawkę 3000 zł czynszu. Ktoś zapyta, jak to jest możliwe? Zapraszam do mnie. Pokażę dokumenty, umówię z panią, która poszukuje pomocy. Ja tej pani staram się pomóc teraz. Będziemy pomagali także innym, ale nie może być tak, że władze Gdańska wprowadzają podwyżki pod osłoną nocy, nagle cichaczem, bo to świadczy o tym, że nie szanują mieszkańców i że boją się, że wstydzą się swoich decyzji, o których więcej powie kolega radny Majewski. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Gdańsk staje się drogim miejscem do życia. Coraz droższe miasto Gdańsk, zarówno jeśli chodzi o podwyżkę opłat za wodę i ścieki, zarówno jeśli chodzi o kwestie parkowania, także kwestie czynszowe, a nie możemy zapominać o rosnącym podatku od nieruchomości, rosnącym podatku od środków transportowych i tak można by wymieniać i wymieniać. Ale szanowni Państwo, ktoś się zapyta, no dobrze, ale jest inflacja, rosną ceny, no to miasto Gdańsk też musi pieniądze brać. Szanowni Państwo, ale dlaczego bierze te pieniądze z kieszeni gdańszczan? Dlaczego jednocześnie w budżecie miasta Gdańska my potrafiliśmy wskazać ponad 20 milionów złotych, które mogły być przesunięte na priorytetowe inwestycje, także na kwestie budownictwa komunalnego, także na kwestie utrzymania dróg, także na kwestie zieleni. Ale miasto Gdańsk, prezydent Dulkiewicz woli szukać tych pieniędzy w kieszeniach gdańszczan, szukać w kieszeniach Także tych najsłabszych, którzy najbardziej odczują te podwyżki, bo dla kogoś podwyżka rzędu kilkudziesięciu, kilkuset złotych miesięcznie to będzie zaporowa podwyżka. Ta osoba być może już dzisiaj ma problem z tym, żeby wiązać koniec z końcem, a dodatkowo jest obarczana opłatą abonamentową, dodatkowo jest obarczana podwyżką opłaty za metr sześcienny wody i ścieków, dodatkowo jest obarczana podwyżką z 12 na 14 zł za metr kwadratowy opłaty czynszowej. Dodatkowo jeśli chce zaparkować w centrum, załatwić sprawę w urzędzie, załatwić zakupy, czy też po prostu ważne dla siebie sprawy, musi płacić więcej za parkowanie. Miasto Gdańsk szuka pieniędzy w kieszeniach gdańszczan, zamiast szukać we własnych zbędnych wydatkach. Ostatnio pokazywaliśmy, że blisko 2 miliony złotych ma iść przez ponad 2 lata na obsługę gdańskich mediów społecznościowych. Pokazywaliśmy ostatnio, że poszukiwano osób do obsługi profili pani prezydent i jej zastępców. Czy to są dzisiaj priorytety? Czy priorytetami jest to, żeby zwykli gdańszczanie, którzy są także dzisiaj z nami na konferencji, za to im bardzo dziękujemy, żeby oni nie odczuwali tak tego, że w Gdańsku żyje się coraz drożej.
Zapraszamy pana Grzegorza Moczarskiego z Jelitkowa.
Dzień dobry, dzień dobry, Grzegorz Moczarski, radny dzielnicy Jelitkowo. Ja podam taki przykład tutaj mieszkania 56 metrów kwadratowych. Tutaj za rok 2024, czyli za ubiegły rok, była to opłata czynszu <clears throat> była to opłata 677 zł. Rocznie wychodziło to 8124 zł. W 2025 mieszkaniec zapłaci 790 zł miesięcznie. Rocznie to wychodzi 9482 zł. Jest to podwyżka 17%. Jest to podwyżka o 113 zł za miesiąc, a w ciągu roku wyjdzie to 1358 zł w 2025 roku. To tyle.
Tutaj można dodać i trzeba jedną ważną rzecz, proszę państwa. Te kwoty są istotne. Wiecie państwo, dziennikarze, ile pieniędzy ma wpłynąć z tytułu podwyżek czynszów? Ja pytałem o to na komisji budżetu w poniedziałek. Ma z tego wpłynąć 11 milionów złotych. Wiecie państwo, ile idzie pieniędzy na Gdańsk.pl? Który pokazuje pana Trzaskowskiego przede wszystkim, idzie 7 milionów złotych. Ile pieniędzy idzie na TikToki, media społecznościowe i inne głupotki pokazujące panią Dulkiewicz? 2 miliony złotych. Pieniądze wyciąga się od normalnych mieszkańców Gdańska i daje się na propagandę. Trzeba z tym skończyć.
Pani Gabrielo?
Proszę, proszę bardzo.
Dzień dobry. Ja chciałam poruszyć kwestię mieszkańców, którzy mieszkają samotnie, czy to są wdowy, wdowcy, czy osoby no, nie z wyboru mieszkające same, które najbardziej dźwigają ciężar różnego rodzaju opłat i podatków, i czynszów, i opłat, które nalicza na przykład spółdzielnia.
Najbardziej rażąca dla mnie sprawą jest też niesprawiedliwe naliczanie opłat za śmieci, gdzie jedna osoba musi dźwigać ciężar wszystkich metrów kwadratowych, gdzie to nie metry kwadratowe generują śmieci. To mieszkańcy, osoby, które mieszkają w danym gospodarstwie domowym, generują śmieci. I jeżeli na przykład spółdzielnia mieszkaniowa powołuje się na uchwałę z 2013 roku i w ten sposób nalicza opłatę za wywóz śmieci i nie można na dodatek skorzystać z zawieszenia opłat na czas wyjazdu i wtedy dopłacamy za inne osoby, które na tej powierzchni, a nawet mniejszej, zamieszkują w większej ilości. Natomiast kwestia podwyżek na pewno najbardziej dotknie osoby o niskich emeryturach, osoby, które nie mogą sobie już w żaden sposób dorobić, a też nie mogą z racji kryterium metrażowego skorzystać z dopłat na mieszkanie. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Drodzy Państwo, no jaki koń jest, każdy widzi. Miało być tak pięknie, miała być uśmiechnięta Polska, ani w Gdańsku nikt się nie uśmiecha na te podwyżki, a w Polsce no z pewnym strachem patrzymy na to, co będzie w drugiej połowie roku, kiedy tarcze przestaną działać, kiedy te pewne maski też wyborcze opadną. Obyśmy jakoś dotrwali, drodzy Państwo. I oby nasi włodarze tu w Gdańsku i w Polsce trochę jednak refleksji nabrali, bo to nie są rzeczy może dla nich ważne, ale dla tych najuboższych, dla ludzi, którzy mają wielodzietne rodziny, którzy zauważają, że państwo przestaje o nich dbać, a zaczyna być coraz bardziej finansowo opresyjne. Te podwyżki znaczą naprawdę dużo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Władze Gdańska, kiedy mówiły o tych podwyżkach, to mówiły często, że te stawki, że wcześniej było tanio. Tak to mówił na przykład prezydent Borawski, że przecież ceny parkingów komercyjnych są dużo droższe niż te, które były w Gdańsku, że ceny wody nie były zmieniane od kilku lat i są one nierynkowe, więc to tłumaczenie jest cały czas tymi czynnikami zewnętrznymi. Co pan o tym myśli?
To skąd się biorą zyski?
Tak jest.
Skoro generalnie te opłaty, one powinny służyć temu, żeby z jednej strony Gdańskie nieruchomości, Gdańsk, czyli te nieruchomości, które są własnością miasta Gdańska, z tych opłat można było je w jakiś solidny sposób utrzymywać. No jak widzimy, Gdańsk od wielu, wielu lat sobie zupełnie z tym nie radzi, a nawet powiem więcej, są remontowane mieszkania, które później przez rok, dwa leżą puste, nie wiedzieć czemu i nie służą tysiące rodzin, które dalej czekają w kolejce. Jeżeli chodzi o opłaty za wodę, no to to jest, drodzy Państwo, to samo. W takim sensie, że opłaty powinny regulować możliwość modernizacji systemu wodociągowego i sprawiania, żeby to po prostu działało. No to jak to jest, że te spółki każdego roku wypracowywują duże zyski? No to znaczy, to chyba znaczy, że te opłaty nie muszą być tak wysokie, skoro z tych opłat mieszkańców Gdańska, podatków, jesteśmy w stanie ten system już teraz finansować.
16 milionów.
To znaczy, że on się nie bilansuje, to znaczy, że jest duża górka finansowa, która, jak to koledzy zauważyli, jest później wykorzystywana na na przykład takie rzeczy, jak profile społecznościowe pani prezydent Dulkiewicz. Ja rozumiem, że politycy, nawet prezydenci miast mają prawo do zajmowania się mediami społecznościowymi. Ja nawet rozumiem, że ktoś im to musi robić, ale drodzy Państwo, ja się nie zgadzam z takim traktowaniem naszych kieszeni, żeby za profesjonalną robotę w mediach społecznościowych gdańszczanie musieli płacić 2 miliony złotych rocznie. No to są takie bajońskie kwoty, że ja zastanawiam się, kto te media, powiem tak, może to będę niesprawiedliwy, ale myślę, że przypadkowych tam osób nie ma. To są takie kwoty, że tam przypadkowych osób.